Ilu widzów masz?
No haku, ty Brutusie.
Siema, dealerek! Dzień dobry, dealer.
Oj tak!
I, ilu masz widzów? Katiusza!
czterdziestu trzech.
Ilu?
czterdziestu trzech.
To chyba rekord kanału. To się nie opłaca.
Nie, V N X, co ty robisz?
Napierdzielacie?
Dał mi suba.
Nie, tylko nie ten alert.
<laughs> A na tym, na subie macie Hoga na alercie, także pozdrawiam serdecznie, nie?
Tak, to jest hog.
Dzięki za subskrypcję, bardzo dziękuję ci ślicznie, ale nie dawajcie subów, bo to się nie opłaca na tym kanale.
Siema First, dzień dobry. Dobra. Nie no, spokojnie, podrajdujemy cię trochę.
Nie, nie, nie.
Wyrośniesz na potężnego streamera.
No poczekaj, bo followy idą.
Witam, witam Firsto.
Miłego dzionka, ziomuś. Dzięki bardzo, masz pozdrowienia, cygan, od Krystiana Jawora.
O, Krystek był wczoraj u Dada, dzięki Krystek. Ale to sieka, jak to trąbi ta maszynka! Potężny jak pancur. Nie no, dzisiaj gramy debilny Pluton trzech jak pancerów. Ogólnie to się nie opłaca czegoś takiego grać, ale my gramy.
Jezus, ja mam...
Dzisiaj mamy śmieszną nie, niedzielę na, na śmieszki.
Mam pociąg alertów, nie gram z tobą więcej, nie?
<laughs>
Spytała mnie, skąd pieniądze, kłamie, że z dorywczej pracy. Nie do opisania uśmiech na twarzy mamy i szczęścia łzy.
Ale stówik zjechał!
Kolejnego dnia szósta rano, ktoś wali do drzwi, to psy.
Dziękuję pięknie Casey za nowe alerciki i spamowanie tym cały dzień.
Na oczach całej rodziny do radiowozu kajdany. I wtedy dotarło do mamy, że właśnie dorasta jej pierwszy syn.
Mega dzięki.
Chuj nie obchodzi afera, dostaje cepa i gleba.
Tyry. Ale tego nowego jeszcze nie było, Anluko.
Co tu tak cicho ex?
Co to tak cicho X D?
Nie pchaj mnie, poczekaj.
A może damy półtorej minuty, co? Może damy półtorej minuty. Musimy, musimy znaleźć sweet spot. Możemy spróbować dać na półtorej minutki.
Już ten alert?
No nie, bo cały czas followy lecą, no.
Co ty masz na followy ustawione?
Nie chcę wiedzieć.
Dziękuję Casey za wpłatę masę pieniędzy, naprawdę, bo to jest w chuj hajsu, chłopaku.
No, nie chcę wiedzieć chyba.
Dużo, dużo zdrowia ci życzę, dużo miłości. Kurwa, po co ja to strzelałem? Nie powinienem tego strzelać. Niech ci się w życiu wiedzie. Tak, mam, mam, mam. No on ma pojebane te rzeczy, V N X, on ma tak pojebane te rzeczy.
O, druga portalka, nieźle.
Kurwa, podolny, myślałem, że to wejdzie, trzeba było za Pexa strzelić. Ej, ten T pięćdziesiąt pięć mnie spotnie zaraz. Już mam spota.
No i w traka dostał.
Aha. Kto go... I czemu nikt go nie kończy w ogóle?
O, <laughs> jest!
User in your channel timed out.
<laughs> Dzięki za suba. <laughs> Dzięki, Hogu, że czytasz wiadomości. Pozdro, cześć. No nie, zabrałeś mi jagodę.
No, zabrałem, kończę, kończę.
No i...
Dziękuję pięknie, Casey, za szalony, szalony dzień. Naprawdę dziękuję ślicznie.
No seno teraz.
Jesteś wariat.
Lightweight jest gdzieś tutaj.
User entered your channel.
Skoda minus dwie.
Ale jeszcze dodam dwa. Mamy Cypisa. Mamy tego, jak on się nazywa? Tego ziomeczka, co przed chwilą śpiewał.
No co jest?
Ja pierdolę, no i dobra, ja znowu nic nie słyszę coś.
Dostajesz cepa i gleba i mamy coś jeszcze.
Oj tam marudzisz.
Czego wam nie pokazywałem. Znaczy, dropy są u mnie włączone, tylko problem polega na tym, że ja ich nie dostałem. Rozumiesz? Więc to troszkę inna, inna sprawa, nie? Dostały je pięć osób na serwer europejski i, i tyle. Nice. Huge, huge to było. Dobry kill. Katiusza, słyszysz mnie?
Nie słyszę nic!
To co ja pasywa stawiam.
Hogus. No kurwa, chciałem ci powiedzieć, żebyś się po niego rozlał już, jak wiesz, że zginiesz.
No. <laughs> Ale nie, ja zniknąłem ogólnie. Chyba.
Chyba nie. Jak my chcemy to wygrać w ogóle, bo ja nie wiem.
No i ile wy macie tych punktów?
A followki ciągle lecą?
Nie wiem, ale mi ciągle przebywają, Katiusz.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, Casey. Ej, ale przyznam, ja, ja tego nie biję. A, bo chuj. O, bez spota, bez spota, zajebiście. Ej, ale powiedzcie mi, chcielibyście mieć starego komandera, czy nie? E, obiekt K D. Wszystkie trzy pachy strzelił. Z mida.
No już nie.
Snap, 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 snap. Dobrze.
Już nie słyszę.
Nie jest to może zbyt, in, zbyt intensywna gra, jeżeli chodzi o gameplay, ale no muszę wam powiedzieć, że coś tam siekamy, nie? Grilla złapałem. O kurde, nie przeładowałem do końca, myślałem, że przeładowałem do końca.
Katiusz...
No trudno.
Katiusz, ile ty masz u mnie punktów?
Nie przeładowałem do końca. No dałbym mu to. Czekaj, Hogu, bo tutaj spinka jest. Nie wiem teraz, czy Katiuszy nie wysłać na...
Na tego. Na spota. Widzowie, wysyłamy Katiuszę na spota, żeby zmaksymalizować uszkodzenia.
Czemu mnie? No.
Na ciebie czekałem, perełku. Gdzie ty jesteś? zero trzy celności to mogłoby wejść i miałbym zarąbistą gierkę.
Żebyś sobie punktów nie oddał.
Nie, nie przyjmiesz tych requestów, uwierz mi.
Czemu nie?
Weź go rozerwij, rozerwij. Kurwa, spota mam, ginę.
Ja K D jestem. Ja K D.
No nie, no tragedia to jest.
Ja też mam spota. Skoda. Na plecach.
Ajaj, żebym nie dostał za to spota, żeby on zginął, cokolwiek. Kurde no.
Wiesz.
Można byłoby mieć jeszcze lepszą gierkę. Nie weszły pestki w grilla, żadna nie weszła. No zobaczcie to, no. Zobaczcie, co my z Katiuszą tutaj zrobiliśmy. No przecież to jest absurd. Jaka bitewka. Dobrze, Hogu, ładnie poszło.
Ej, ja też dołożyłem cegiełkę.
<laughs> Ej, ale ładnie żeśmy tutaj nawalili dymka, podobało mi się. On tam solo jest?
No na razie tylko ten, na tyle wychyliłem. O.
Tuba! Bomba! Jak zmienić kolor obrysu czołgu? Słuchaj, masz taki mod jak Asline. Wchodzisz sobie na stronę W G Mods, ściągasz mod baka, który nazywa się Aslane i wykrzyknik mody i tam masz zaznaczone, w którym miejscu to jest. Okej? Nie no, jak ja bym... Jak, jak to jest jakiś nowy ziomek, nie? Jak to był jakiś nowy ziomek, który sobie expi Polaka, no to przykre. No to było smutne.
No tam wiesz, że nie stracił, to... Nie, nie potrzebuję.
Nie mogłem... Bałem się, że sfejluję tę pechę. Serio mówię. Dziwne, że ziomek A czwórką w ogóle na mnie jakiejkolwiek presji nie robił, nie? Kurde, nie wiem, czy ja chcę tu wjeżdżać. Chcę wjeżdżać do środka, czy nie? Ach, kurwa mać się.
Nie, nie chcę.
Mogłem tutaj nie podjeżdżać w ogóle. On jest niżej? Kurde, nie widzę. Ta, on jest niżej, dobra. To tutaj jest domek, więc tutaj będzie gdzieś bicie, no nie. Te chrzanione hity czasami to... Mhm. Dobra, i tak trzeba było dobić. dziewięćdziesiąt osiem, let's go!
P dwa K D?
Idolo. Proszę?
S P dwa K D.
No, no, mi też tam dał. Nie mogę mu dać, bo mamut stoi, no.
Mm, gdzieś tutaj poleciało albo za zero. Kurde, mogłem tutaj wymierzyć. Ej, to jest mouse, który chyba nie ma naprawki, rozumiesz to? On dziesięć sekund na traku stoi. Dziwna sprawa. Żyjesz, Hogu? Trzymasz się?
A, ta.
Wyłapany z chirurgiczną precyzją. Chcemy mu dać z hajka? Boję się, że stracimy zielone i będę do wyjęcia za darmo. Nie mamy w ogóle kontroli zerówki. A musisz, co by się nie działo, kontrola zerówki na tej mapie musi być. Byle jaka, ale... O kurde, molka.
Stój, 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 nie ma bicia na ciebie.
Ja wiem, ja wiem, dlatego, dlatego się zatrzymałem. Ale on to może zrepikować bardzo łatwo, nie? Czy jak będzie repikował, to będzie w proxy, czy nie?
Mm, nie.
No i to jest problem. Hmm. O kurwa, strzeliłem przez przypadek. <laughs> Strzeliłem przez przypadek, położyłem rękę na, na tym, na myszce i sobie strzeliłem. Ale mamut.
User was moved to your channel.
Dobra, jestem.
Kurde, zszedł mu stun. Ej, teraz ja mam spota i lipa. Bo S P mi pikuje z drogą. Kurde, no dał mi to tym S P-kiem. No musiałem już to strzelić. Widziałem, że mi jak pancer leci po... Poziomeczka. Do ignorów idziesz tą artą. Kurde, wiedziałem, żeby sobie trzymać tę zerówkę, nie? Chciałem za wszelką cenę pomóc tym dwóm ziomkom. Dobra, ja spota łapię. Nie ma sensu. Kurde, wiedziałem, wiedziałem zerówka, to był błąd, popełniłem błąd. Kasztaniłem to. Chciałem za wszelką cenę im pomóc, no. Wiesz co, zwaliłem to, Hogu. Wiedziałem dobrze, że place'em jest zerówka, ale chciałem pomóc moim ziomeczkom. I mieć jak najbliższe kąty tutaj na blisko, żeby, żeby nic się po nich nie ulało.
Ja kliknąłem.
A play był taki, że uciekasz na zerówkę, bo gra jest przegrana. Trzymasz zerówkę, farmisz to, gdy twoje ziomki są wyciągane. Ta, ta, tak, taki był play. Smutne, ale prawdziwe. Mm.
O, czekaj, polo.
Ale Plutonik oddał.
Po trzech godzinach.
Ty, ja może zrobię tego, losowanko, co?
No rób.
Jestem mamucikiem.
No kurwa, specjalnie się ustawiłem tutaj, nie przy tym kamyku, bo myślałem, że nie będą tutaj blindować. I chłop pierwsze co robi, to napierdala blinda w głupi krzak. No może w dobry dał? Ciężko powiedzieć. W sumie pod ich kątem ten jest bardziej przystępny niż to. Tak mi się wydaje. No zobaczcie, mi w ten bardziej walą. Ja to zawsze staram się strzelać w ten przy skałce, ale okej. Może ja głupi. Dajcie chociaż spota na to ziomki. Bolało? Jest cztery grający na wieżę, nie ma problemu, panie prezydencie. Ja tylko gram w grę, okej? To wejdzie? Chyba nie weszło. <laughs> Chyba nie weszło. Ej, czasami są takie gry, gdzie wszystko lata idealnie w kropkę, a czasami są takie gry, gdzie wszystko lata tylko nie tam, gdzie powinno. Śmieszne jest to World of Tanks nasze. Strasznie trollerskie bywa, tak mi się wydaje. O, zginął sobie, elo. Trzymaj się, ziomeczku. Ten czołg jest tak zajebisty. Zobaczcie, jak ten I S cztery jest obsrany. Jak ta I S cztery jest obsrana. Nawet nie chcę tu piknąć. Ja się nie dziwię w sumie. Chciałbym pojechać mu pomóc, ale nie wydaje mi się, że mogę. To był błąd. Nie mam też pojęcia, jak to z hitem weszło w traka z damage'em. Widzieliście to? To był pokazany track. Może to jakiś bug, nie wiem, nie mam pojęcia. Chciałbym, chciałbym mu pomóc, no ale nie mam jak. Jak my to chcemy ugrać, co? Kurde, jedzie ziomek. Przeładuję to, czy nie? Dobrze. Elegancko, super, super, zajebiście, zajebiście to wyszło. <clears throat> Kolejny jedzie, ty, no pięknie. Tam chyba nie damy na dojeździe, co? No. Unluko. Hmm. Tu są takie piksele, zobaczcie, ja bym chciał zobaczyć jego całą wieżę. Jeżeli byłbym w stanie zobaczyć jego całą wieżę, to dawałbym mu penki pod działo. Niestety, widzę tylko tę górną część. Zobaczcie, jakie tu są piksele, nie? Jest tak idealnie ustawiony. No nie ma sensu nawet tego strzelać. Przerotować tutaj też nie mogę. No chyba że pod tych dwóch gości.
Let's go, mamucik! Dzień dobry! O kurwa, panie Bobrze. Nie trafiłem pechy, bo się obsrałem V Z i dlatego nie mierzyłem. Chyba że, zobaczcie, czekajcie, czekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze teraz. I teraz sobie podjedziemy od tej strony. No trzeba kombinować, no co mam wam powiedzieć, no. Tutaj są potężne problemy. To on mi spierdziela, dupskiem jest. Beka. Naprawdę beka. Naprawdę beka, nie? Taka beka, że oho, ho, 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 ale śmieszne. To strzelę sobie snapa, co? A no i strzelam snapa. Ale śmieszna gierka komputerowa o czołgach, ty. He, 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 he. E, przegramy to, że podjechałem tutaj, a mój... Ja myślałem, że my wygrywamy tutaj tę północ. Myślałem, że ta północ jest wygrana, nie? Okazuje się, że niekoniecznie, więc... Prawdopodobnie zginę tutaj. O nie, przepraszam, on jest po prostu większym kretynem niż ustawa przewiduje. Ten ziomek też nie jest za bystry. A może jest bystry, tylko ja o tym nie wiem. Ja jestem jeszcze głupszy, nie? Mogę się cofnąć, czy nie mogę? Mógłbym się cofnąć? Nie? Nie mogę? Okay. Dobra, to trzeba wyjechać, mu dać pizdę. O to V Z jest z małym działem, ty. No to co ja się dyngam. Bum. Ale powiem wam, że byłem obsrany w pewnym momencie. Tak sobie myślę, dam po pikselku, będzie ładnie. Po co ja się będę wychylał, zbierał pestkę, bo przecież nie mam H P, nie? Ale myślę sobie, dam po pikselku, będzie pięknie dla widza. No i nie było. Kurde, ta pestka w dupę jest siedem tego typu, moim zdaniem. To, że ta pierwsza nie weszła, to okej, ale ta pierwsza w dupsko to tak średnio. sześć sześćset! A, co ja tutaj zrobię? Ale mam taktykę, patrzcie to. Mogę tam dać pechę, czy nie? Proszę utkać japy. Ja wiem, co ja robię, jestem ekspertem, tak? To był yy, medium dziesiątego tieru, jakby co? To był medzik dziesiątego tieru. Pozdrawiamy serdecznie zawodnika. Ten play jest tak mocny, jak tam są jakieś mamuty, jak tam są jakieś mausy, setki. Słuchajcie, szczerze, to zagranie jest tak dobre. Trochę się dałem zbejtować jak idiota. Trudno. Boli mnie teraz serduszko, widzowie. Boli mnie serduszko. Naprawdę, boli mnie serduszko. Cofnij się. Czemu ty wyjeżdżasz do nich bokiem?
Właśnie w ten sposób pyrkacie sobie ludzi. Trzy, dwa, jeden, tuba. Owcy se potańczyć chciał? Tak. A tam nie możecie grać Minotauro. Jak gracie wyżej Minotauro, to z tego co pamiętam w Trakit bardzo łapiecie, wiecie? Musicie mega na to uważać. mister Tuba. <clears throat> Polecacie jakiś film wojenny? Ty, jest teraz nowy serial. Bardzo ciekawy, interesujący na... Na... Apple'u. <clears throat> Uuu, fajerwerki! Dzień dobry, panie Minotaurze. Gości, jak z ciebie gówno, nie Minotaur. Jak ty co najwyżej to kiciuś jesteś. Ty, tutaj jakiś klaczek nam się tutaj zrobił. No cofnij się, żeś, no chłopaku, no, no ile masz H P, no? Ile masz H P? No zajebiście, żeś to zagrał. No pingowałem mu, no mówiłem mu osiem razy, żeby się cofnął. Nie wiem, co mogłem zrobić więcej, nie wiem. Pingowałem mu osiem razy, żeby się chłop cofnął. osiem razy. O, myślałem, że on tam stoi po prostu po cymbo, a mu się gra wywaliła. W takim momencie, w takim pięknym momencie klacza. No już mnie chłopaki namierzyły, nie? Tutaj była prze- pestka do przestrzału. Hmm. <laughs> Strzelam jakieś głupie piksele zamiast się cofnąć i zbejtować ich pod siebie, ale wiedziałem, że właśnie zaraz będę mieć coś na tyle, no właśnie. Nic już nie zrobię tym mamutem cholernym, no. Ale mnie chłopy wzięły zewsząd, wiedziałem, że tak będzie, no. Fuck me. Z trzech stron, no. Ale cię klei, ale co mnie kleił? Grill? No ta, no nie powinienem na niego piknąć, ale chciałem mu dać jedną za wszelką cenę na dojeździe, wiesz? Żeby się po mnie później nie ulał, bo wiedziałem, że coś mi na pewno jedzie na plecy. Szkoda mi tej bitwy. Szkoda mi tej bitwy, bo kurde, można było to wygrać. Ale chociaż tyle. No dobra, może będzie więcej. <clears throat>